Kosmitaxd. Razem ze mną jest i Kacper.
Krzysiu!
Tylko że on ma jakiś dzisiaj no zły dzień.
Ludzie po prostu.
No.
Gramy dzisiaj w co?
Nadzieję.
No to ty odpalaj.
Najeździec. Z Krzysiem. No Krzysiu, jestem Krzysiem. To jest okropne.
Grajcie.
Ja to umiem grać, ale...
Odpalaj.
Dzisiaj nagram jeszcze 3 filmy i parę shortsów, bo zrobiłem sobie trochę przerwę.
Trzy. O, joj, joj.
Przerwę sobie robiłem. Gra pojedyncza, tryb wieloosobowy. Daj tryb wieloosobowy. Co bierzemy?
Bierzemy razem?
Dom, centrum handlowe,
Centrum handlowe!
wał
Centrum handlowe!
Dobra, dom, centrum, ale dom jest chyba najłatwiejszy.
Ja poczekaj na mnie. Ej, nie macie, nie macie.
Dom jest...
Nie macie tu.
Jestem.
Multiplayera mam włączyć?
No multiplayer, tylko że ja mam po polsku.
Multiplayer.
Dom zagramy.
To jest dom?
Dom, bo dom jest najłatwiejszy, a ja dawno to nie grałem.
No, ja już chcę na polski.
Jestem.
Ja na polski! Muszę włączyć. Tylko English.
<gasps> Rusia!
Znowu!
Rusyk. Nie! Czy to jest rosyjski?
Chore!
Masz polski?
Po rusku!
Rusku masz?
No!
Dobra, to co bierzemy?
Będę grał po rusku! Dom! Dom, jestem już.
Jestem.
Ja cię widziałem cię! Jesteś tu!
Luz.
Ja skaczę przy tobie.
Jest, widzę cię.
Ty jeden luz.
Dobra, to co bierzemy?
Mam.
Co bierzemy? Dobra, no ja lecę tu.
Ej!
Dwuosobowy, dwuosobowy.
Ja jestem w jakimś. Z tobą chyba.
No ja jestem z tobą. No i dalej, czekaj, czekaj. To musi się Ty jesteś na...
Ja jestem na KAM 1.
To jest po rosyjsku?
No tak! Dobra, zmieniam na polski.
Zmień na polski.
A dawaj na German.
Niemcy?
No, da się. No patrz.
Nie na Poland, Poland.
Poland, ja wiem gdzie Poland. Polish. Piszę zamiast Poland.
Polish, jest. Dobra, mam.
Ej!
Czemu wyszłeś? A nie, jesteśmy, jesteśmy.
Aha, dobra, ładuję nam grę.
Ładuję. To będzie creepy. Kacper, jak sądzisz, czy
Multiplayer.
Grałem.
przejdziemy, czy nie?
Grałem już w to.
Dobra.
Co?
Dobra.
Trudny, trudny. Koszmar, koszmar.
Nie, koszmar jest okropny.
Koszmar, koszmar.
Łatwy. Łatwy, bo Krzysiu nie umie.
Trudny, trudny.
Bo Krzysiu nie umie.
To trudny już.
Łatwy. Ja włączyłem łatwy.
A następnym razem, kiedy my będziemy grali, to koszmar.
Tak, trudny, a później koszmar. Trudny, a później koszmar. O nie!
A dzisiaj jest regany to u mnie?
Ej.
Dobra, jesteśmy. To co? Tak, jest pierwsza rzecz.
To jest fangame FNAFa.
Nie wchodź do środka. To nie jest fangame FNAF.
To możemy odebrać. Pomiń. Ja będę patrzył na kamery.
Jezu, jakieś przekleństwo tam było.
Ja patrzę na kamery.
Ja Krzysiu patrzy.
Nie.
Siu?
Error!
Jest! Nie, jest na dwójce. Jak będzie na szóstce albo na siódemce, to musimy wyłączyć światła i schować się do szafy. Tu jest szafa, widzisz?
Wyłączę, wyłączę.
Patrz, tu jest wyłączenie światła, a
No, Krzysiu do niej wchodzi.
Wychodzę.
tu jest szafa.
I tu łóżko można się
I mogą korki wylecieć, więc jak jesteś tu, to tu będą korki, musisz załadować tu.
Ej, ale...
To.
Jakiś mini ludzik Lego. I sprawdź na kamerę.
Obejrzyj ten rysunek.
Dobra. No bo dobra, sprawdzę.
Krzysiu, obejrzyj ten rysunek.
Na dwójce nie ma.
Ej, mam lęk, bałem się pojechałem.
Jedynka pusta.
Ej, lęki!
Ósemka error.
Lęki mu się włączyły!
Leci to patrz na kamery.
Szybko, idź patrzeć na kamerę.
Ej, nie ma siódemki. Ej. O kurczę. O kurczę, chowaj, chowaj się. Chowaj się.
Wyjdź!
Gdzie?
Szybko, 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 światła. Światła. I gdzie to jest?
Zamknąłem się w jakimś czymś.
Już, już, już.
Zamknąłem się właśnie
Lęki 21.
Otwórz, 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 szybko, szybko wchodź i zamknij. I się patrz. I się patrz. Jest.
Dlaczego ci się patrzysz w ścianę?
Bo tak trzeba.
Co tam?
Przecież
Bo go nie było, bo go nie było. Wyszłeś?
wszedł.
Wszedł.
Wszedł do pokoju.
Lęki 31.
Wszedł. 32. 34.
39 u mnie. 41. Można?
Nie wiem.
Coś tam jest.
A ty jak masz ręce?
Nie patrz, nie patrz.
No tylko
Bo dostałem jumpscare. To jest są jumpscare.
I chyba otworzył nam. Można! Można!
Można, można, jak już.
Jakiś...
Jest, jest, dobra. Włącz, chodź.
Zamknąłem się.
Chodź szybko tutaj na kamery, możesz. Możesz iść na kamery.
Dobra, ja.
Na kamery idź. Jest, jest, jest na dwójce. Udało nam się przeczytać.
Kam.
Taki spadają, 29.
Power out.
Wyjdź.
Power out jest!
O, korki wysiadły.
Korki.
Korki, czyli wiesz co. Wiesz, o co chodzi.
Idź do korku.
Zgadnij, co musisz zrobić.
Ej, ja nie wiem, gdzie szafa!
Ja...
Nie widzę szafy.
Szafy nie, szafa nie.
Włącz.
Mogę?
Ej, korki pan. Coś tam idzie.
Gdzie?
No gdzieś idzie coś.
Ej, to nie wiem, co robić. Ej, to się lepiej zamknij się w szafie.
No się zamknij w szafie.
Cicho, bo teraz jest.
Widziałem, że coś przyszło.
Idzie.
Ej, my mamy ręki 70.
To jest problem, bo jak będzie 100, to giniesz.
Ręki 74. Hałas.
Cicho, cicho.
Możesz wyjść.
Cicho, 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 patrzę.
Idzie.
Lęki 82!
No to ej, zaraz zginiesz. Ej, dobra, to... Otwórz. My zginiemy.
Ci korki.
Korki Korki wywaliły.
Krzysiu, nie! Nie! Ty nie naprawiaj.
Jest, mam. Mam. I szybko światło, szybko światło.
No zginął!
O kurczę. Jezus Maria.
Intel, już to.
Jest. Zginąłem.
Łatwo się.
Zabił nas. Zabił nas. Game over.
Dobra, umrzyj.
Powrót do oczekiwania.
I intruz cię znalazł.
Powrót do oczekiwania. Powrót do oczekiwania.
Ożyw. Obserwuj kamery. Powrót do poczekalni. Co robimy?
Powrót do poczekalni.
Ożyw. Dobra.
Bo ja to kliknąłem.
Ja też. To będziemy się cofać. Sorry, bo ja też w to dawno nie grałem, ale już sobie przypomniałem. Czy jak są, to od razu idziemy i bierzemy korki. To się pomyliło.
Graj pojedynczo, typ wieloosobowy.
Tryb wieloosobowy, tak.
I przegramy w galerię handlową.
Typ. Tym razem.
Ej, galeria handlowa jest trudniejsza.
Was górniczy, was górniczy.
To jest jeszcze trudniejsze. Patrz, każdy poziom.
To dom, dom.
Dom. Dom jest najłatwiejszy, ale jak...
Mogę...
Dobra, jesteśmy dom. Ej, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Ja, no tam.
Ej!
Dobra, tutaj, chodź. Na dwójkę idziemy, okej?
Kasper musi zawsze.
Na dwójkę. Chodźmy tu.
Tutaj.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Dobra. Ej, wejdź, wejdź. Wejdź.
Ja nie wejdę.
18, 17. Jesteś, dobra. Czekamy.
Ale to Kasper gra.
No ale...
A ja u niego mało grałem.
Ej, to Krzysiu może jeden raz, a później ty?
No.
Bo ja chciałem z Krzysiem wygrać, a to jest trochę trudne.
Ja już prawie wygrałem, bo jakby mnie nie zabił.
Gdzie?
Teraz koszmar.
O, jest... Co?
No co?
To jest koszmar.
Nie. No zginiemy.
Dlaczego?
Bo my...
Bo lęki idą od razu na 80 pewnie.
Nie, lęki będą bardzo szybko wzrastać. Będzie bardzo szybko przychodził i będzie problem.
Łatwy czy trudny?
Trudny weź.
Koszmar!
Trudny.
Ja koszmara biorę.
Trudny.
Ej, kiedy... Ej!
O, trudny.
Ej, widziałeś, że ktoś kliknął przez chwilę koszmar?
Jest. Wiem. Wiem, kliknął.
<laughs>
Dobra, jest, mamy trudny, mamy...
Jezu, to jest trudny, to nawet nie...
Czyli już korki, a nie są? Jest nowe? Czyli tak jest po prostu, jest ciemniej. Wolniej chodzimy.
Dlaczego wolniej chodzimy?
Wolniej chodzimy, bo jest trudny. On będzie zasuwał, jest. Jeden.
Error na kamerze szóstej.
Patrzę, patrzę, patrzę. Kamera szósta. Nie ma.
Już nie ma.
Ulica!
On jest na drugiej ulica.
Na ulicy jest.
Wyjdź.
Może będę mówił, co się dzieje u Krzysia i u Marcela.
Przeczytaj. Nie będę tego robić, kurczę.
Krzysiu coś tutaj chodzi.
2. Na 1. O kurczę, korki O kurczę, korki.
Krzysiu!
Ksiu, ty nic nie rób. Ja pójdę...
Do szafy?
Nie, nie do szafy.
Ja w szafie jestem.
Wymień kulki szybko.
Idę tutaj.
Lęk 24.
Już idę, już.
27.
Biorę stare. Biorę.
O, można. Światło jest?
Dobra, jest światło, jest światło. Zrobię światło. Dobra. I teraz od razu na kamery.
Pana.
Ej, Krzysiu, no oglądaj kamerę, Krzysiu.
1, 2, 1.
Ej, Marcel miał oglądać.
Ale ty masz rejki 70.
Piątka. O Jezu, jest na piątce, jest bardzo blisko nas.
A
Jak będzie na szóstce.
Ej, były takie oczy na jednej kamerze.
O kurczę.
Na piątkę.
Tak, wiem. Idziemy. Idziemy szybko.
Do szafy, do szafy, Krzysiu.
Gasimy, gasimy.
Zamknij drzwi jeszcze.
Kurczę. Głupie, że nie widzę nic. Otwórz, otwórz! I teraz zamknij.
Ty zamknij, bo ty otwierałeś.
Dobra, jest zamknięte. I nie możemy się ruszać, nie możemy się ruszać.
A co się stanie, jak będziemy się ruszać?
Nas znajdzie. Jest. Jest. Jest tam. Nie patrz się, nie patrz się, nie patrz się.
Bo a ty z Marcelem dostaniecie, zginiecie? Zginęliście.
Jak to? Ej, no trudno jest.
Osyf, osyf! Robuxy za osywienie!
Co?
Ej, nie klikaj ożyw, masz robuxy, to klikaj.
Jezus Maria.
Ej, tym razem horror?
Ładowanie. Koszmar?
Koszmar. Tym razem?
Widzowie, to będzie złe.
Kat jakiś gra, patrz, jakiś kat gra.
Mogę ja spróbować koszmar.
Czekaj.
To wybierze.
Gra.
Tryb wieloosobowy.
Krzysiu nie może tego kliknąć jakoś. O, może.
Jakiś tam był kat, pamiętasz tego kata?
Mam dom. Dobra. Widzowie, jestem wykończony.
Jesteś w początku.
Na tym, ej, daj, jest nie, tym razem nie dom.
Dom. Ej, ej!
Centrum górnicza.
Ja wychodzę z tej gry.
O nie!
Na najtrudniejszym.
Nie chcę mi się w nią grać.
Nie to!
Ja nie...
To jest najtrudniejsze. Szpital psychiatryczny nowości.
Co ty?
Psychia.
Ty grasz dalej w to, ja nie gram.
Mogę ja zagrać za ciebie.
Tak! Nie Kacper, bo ja ten...
Mogę ja grać?
Jak się w to pograć kiedyś.
Mogę ja grać?
Ej! Ja się...
Ej, ja mam psychę większą niż Krzysiu. Lecimy z tym.
Ale nie robimy tego, bo to jest za trudne. My nie przy...
Dawaj ty szpital psychiatryczny.
Nie, nie, następnym razem teraz na najłatwiejszy bierzemy, a potem na
Ja nie robię. Dobra, dom.
Ja dzisiaj o trzeciej
najtrudniejszy.
Dom.
w nocy włączę szpital psychiatryczny.
Bierzemy dom! Bierzemy dom!
Dom, dobra, wybierz. Mam dom. Jesteś?
Już ja teraz.
Jestem, chodź. My idziemy do dwójki.
A ja weszłam do jedynki.
Ja wchodzę do... Nie, do dwójki weszłeś. Siema.
My jesteśmy w jakiejś mikrofalówce.
Słuchaj.
Diba, dub, diba, dub, diba, daba, daba, dub, diba, dub, diba, dub, diba, daba.
To jest jakaś mikrofalówka.
Dom?
Kliknę, jak będzie dwa.
Nie. Nie. No nie rób, no. Jest!
Prawie co by...
Jest! O, udało się, dobra.
Ej, a może być...
Doszliśmy. Wchodzimy, wchodzimy. Ja się boję.
Ej, no włączcie szpital psychiatryczny.
A to później.
Ej!
Widzowie.
Ja dzisiaj o trzeciej w nocy włączę szpital psychiatryczny.
Dzisiaj nagram też odcinek z Ucena.
Ej!
O trzeciej w nocy?
Nie.
Marcel, już wybieraj!
Jak? Dobra, koszmar.
No koszmar, dawaj ta.
Łatwy. Nie, bo koszmar jest trudny. Jak to koszmar?
Koszmar!
Nie!
Ja włączyłem łatwiej i mi włączył koszmar, Krzysiu!
Ej, wychodzimy, bo koszmar jest za trudny.
On ma ładny. Ej, on zmienił skina.
Chodźmy, bo to...
Ej, ty zmieniłeś skina. On ma Lola.
A ja nie mogę wyjść!
Ej, ja się... No wyjdź, wyjdź! O kurczę.
Ja nigdy nie grałem horroru.
Muszę wyjść i wejść. Ej, teraz gramy z...
Wyjdź i wejdź.
Ten.
Nie, bo cały czas się film nagrywa.
Te chłop.
A ja miałem pomysł 20 minut.
Przepraszam, przepraszam.
Ale nie, bo Krzysiu mi kliknął ten koszmar.
Czekaj. Czekaj.
Masz te karty za granie.
Nie, nie, dobra, cofam, cofam, cofam. Cofam.
<laughs> A to nie nagranie.
Gra jedno... Kliknąłem grę jednoosobową.
Tryb
Centrum handlowe,
Dawaj.
Nie, ja, ej, nie.
Szpital psychiatryczny nowość klikam.
Dawaj.
Zaraz włączę psych.
Ej, nie! Czterech robimy. Czterech i inni ludzie będą. Oni ogarniają.
Czy wypisać?
Nie, chcę.
No, to jest nowe.
Nie, w dwójkę. A gdzie ty jesteś? Do czego weszłeś?
Ej, patrz, chłopiec z boniaczem.
Do czego ty weszłeś?
No poka. Ej, poka!
Ej, Boniego spotkał.
Ale do czego ty weszłeś?
Z tego mema.
Do czego ty weszłeś?
A ty?
Bo ja chcę wejść do domu.
O szkoda, że nie ma.
A myślałem, że jest... Dobra.
Do centrum handlowego?
Dobrze będzie.
Dobra, możemy centrum handlowe, ale na łatwym. Okej?
Dobra, ja biorę dom jednak. Dom.
Dom, ale... No dom na łatwym, okej?
Albo na kosmarze.
<laughs> Tak.
Na koszmar to będzie za trudny.
To będzie się ciągle trzeba... Ja będę ciągle na kosmarze siedział w szafie.
No fajnie.
I się zamknę.
No i zginiesz, bo lęki będą za duże.
I taki jest szósta dzień. B, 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 B.
Wyjdź, bo ja się nie wybiłem.
Wyruszam w dom! Wyruszam w dom!
Ej, a ty wiesz, że na...
Możemy wejść na Brookhaven i się tak pobawić.
Widzowie.
I sobie jeden taki brzydki dzień.
Już. Wybierz.
Bo moja mama...
Oni teraz mają odklejkę, okej?
Ja mam...
Odklejkę mają.
<coughs> Nie mamy! Ty masz!
Na dwójkę!
Mam jakiś kot!
Na dwójkę! Na dwójkę. Idziesz na dwójkę?
Ej! Weszła się do jakiegoś... Wejdź!
Wyszedł do jakiegoś bogacza. Ja potem gram w Brookhaven.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Do kam jeden.
Na trójkę, ej!
Nie!
Dobra, to na dwójkę.
Pa!
Na... Tutaj!
Dobra, jestem.
Rozdajesz.
Jestem w mikrofalówce!
Jestem w mikrofalówce, widzowie. Napiszcie w komentarzu pow.
Czy wasz kot weszedł do...
Hashtag mikrofalówka napiszcie!
Tak.
Żeby było więcej zasięgu tego filmu.
Żeby było więcej części tych filmów.
Na przykład, że...
I subskrypcji.
Wychodzę.
I Sichlera!
Co to Sichler?
No patrz na to.
Uuu, odklejka się włącza.
Ja zaraz zrobię oddzielny.
Dobra, ja włączam koszmar.
<laughs>
Nie, Krzysiu. Krzysiu. Ej, patrz.
Krzysiu dostał odklejki.
Ej, ściągnij gacie.
Ej, ej, tryb możemy! Łatwy.
Łatwy.
Ej, ściągnij gacie i zrób zdjęcie.
Kasmaj. Wziąłem kosma!
Ej, nawet, ej, dzisiaj wam pokażę. Ej.
Pokazać?
Ej, już gramy! Już gramy!
O, to ja gram.
Nie, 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 okej. Dobra, zabraliśmy łatwy?
Jakiś głupi.
Ja leżę. Czy mogę leżeć? Kasper, możesz... Dobra.
Jest na kamerze drugiej, na ulicy.
Dobra, to dobrze. To jest dobrze, to jest dobrze.
Drzwi wejściowe.
Dobra, wiesz co?
Jest na drzwiach wejściowych!
Co? Na szóste?
Na ósme jest error.
Na ósemce to nic. Jak jest na szóstce albo na siódemce, to mamy problem.
Jest coś tu widzę. Ja tu nic nie widzę na tych kamerach.
Nie, jest cały czas na dwójce. Cały czas jest na dwójce, wiesz?
Na szczęście.
Fajnie wszystko. A ja zobaczę, co to jest to. Co to jest?
Na której jest?
Nie ma na dwójce. Patrzę na jedynce. Korki wysiadły.
Do szafy wchodzę.
Dobra, wchodź do szafy. To zrobię.
Nie wpuszczę cię już.
A to nic.
<laughs>
Naprawiłem korki, chodźmy. A ty wiesz, że ty zginiesz tak siak, bo ci będzie ten...
O kur... Mam ręki 20! Ile ty masz ręki?
Patrzę na jakiej jest kamerze.
50.
By nie było na 6 albo na 7.
Mam ręki 0. Ale 8 hałasu.
Szóstka jest ok. Jedynka jest ok.
Ile masz? Ile masz?
Jest na jeden. Jest na jedynce. Możesz sobie zobaczyć, jest na jeden. Kamera 8.
Jest na jedynce!
No.
Ej, jedynka się zbagowała.
O kurcze. Na dwójce nie ma go. Na ósemce nie wiem. Czwórka. Na czwórce jest. Widzisz te oczy?
Czekaj.
Wyłącz to. Ja to wyłączę, spokojnie. A ty patrz na kamerę. Jak jest na szóstce, to... Wiem! Jak jest na szóstce, to ja
Nie, nie ma go na szóstce.
Dobra, jak jest na szóstce, to ja gaszę światło i wchodzimy razem i się nie patrzymy. Okej?
Jest na szóstce!
O kurczę. Światło.
Tutaj!
Chodź, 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 chodź. Zamykam. Nie, nie patrzymy.
Już był na szóstce. Widziałem go na szóstce. Widziałem jego zęby na szóstce i oczy. Ej, ręki mi się ciągle powiększają.
To będziesz mieć.
Ręki 14 mam.
Nie, dobra. Cały czas patrzę w ścianę. Nic nie robimy. Totalnie nic.
Wszedł?
Tak.
Ile masz ręku?
48.
28, bo ja ciągle sprawdzałem kamery.
Ja już mam 52. Fajnie w kit.
<laughs> Ja mam 32.
54.
Ja mam coś pokazać tylko.
Wszedł?
Ej, Marty, bo ja
Cio, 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 cio.
Marcia to się daje nagrywa, wiesz?
No ja cały czas nagrywam, wiem. Już mam 22. Te minuty filmu. Jak teraz przegramy, to kończymy film.
Obejrzę ten, nie. Mam 52.
Ej, jest koniec, koniec. Koniec, koniec, koniec jest, jak dzwoni. Ja włączam korki.
Ile masz ręków?
Ja mam 80. A ty?
To szybko.
82. Ej, nie ma go, nie ma go, spokojnie wyszedł.
Oglądaj te kamery. Bo ja już mam ręki 15.
Szósty nie ma.
0.
Dziewiątka, piątka, siódemka. Nie ma, czwórka. Trójka, ósemka nie ma. Jedynka. Jest na jeden. Na jeden, cofnął się. Idealnie.
Zobaczmy. Tak,
Jest na jeden. Hała 0, lęki zaraz 3. 0, dobra. Poszedł se. Trójka, trójka, trójka.
Gdzie jest? Trójka jest.
Ja idę odebrać telefon, bo będą...
Ja patrzę na szóstkę.
Ja idę o... Czy jest... Jak jest nasz... Co?
Jest dalej na trójce. Szóstka się zreagowała.
Szósta jest!
Szóstka! Jest na szóstej!
Szybko, szybko. Szybko, szybko. I zamknij, i zamknij, zamknij. I patrzymy, patrzymy. I nic nie robimy.
Jesteśmy dobrym zespołem!
Cicho, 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 cicho. Wchodzi.
Mamy tyle samo ręków.
Jest, jest, jest!
Ja mam ręki 18.
Ja mam lęki 22.
20. Ja też 22.
24.
Ja też 20.
Cicho, cicho, chodzi, chodzi.
Chyba wyciąga pistolet.
O!
<laughs>
Jest blisko. Cicho. Cicho, nie, nie, nie rób.
Halo?
Słyszysz coś?
Nie słyszę telefonu.
Nic, nic nie słyszysz?
Nie słyszę telefonu.
Poczekajmy chwilę. Do 60 lęk.
Ja mam ręki 50.
Ja mam 52.
A zadzwoni telefon.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy.
Szybko.
Otwórz.
Ja mam zbyt dużo. Ty otwórz.
Otworzyłem. Tutaj robię.
Ja mam zbyt dużo lęków.
Ile masz?
62!
Ja mam 64, 66. Zapaliłem światło.
To chodź, oglądamy kamerki. Na której jest?
Nie wiem.
Na jedynce jest.
Na jedynce? Dobrze. Się nam udało. To ja będę sobie te lęki.
Dalej ósma error.
Dobra.
Czwarta czysta.
O, dobra. Jak coś to jest na trójce. Mam 0 lęków, albo.
Na trójce jest?
Tak, jest na trójce.
Czekaj, ja patrzę na szóstkę.
Ja patrzę na te kamery. Dobra, przewrócił się. Czwórka pewno. Nie ma. Dziewiątka, piątka, szóstka, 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 szóstka. Na szóstce jest. O, kurczę, walić ten telefon. Wyłącz. No otwórz! I zamknij.
Ale ty sam.
Nie patrzę, nie patrzę, nie, nie patrz. Nie patrz. Wchodzi.
Kurwa.
Mam hałas 52, 6. Penetruje, penetruje, penetruje.
Living room. Use the is
Penetruje, cicho, penetruje.
Jest w living room.
Penetruje.
Hałas 80.
4.
A hałas 84 mam. 88.
Ej, on chyba wdupi. Nie ma go, nie ma go. Nie ma go.
Telefon dzwoni. Wydupił.
Wydupił. Bo hałas.
Ja coś wam pokażę.
Koniec.
Dobra.
Ja coś wam pokażę, tylko nie na Robloxie, nie na.
Hej, fajny film.
Ale nie.
Cześć, witajcie.
Pa, pa, pa.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pa!